Witam wszystkich bardzo serdecznie. I to jest mój drugi z serii odcinek Przygody na Hutenie. Dzisiaj wyko- wykonam questa za szczurami. Um, dobra. Dobra, spoko. Wziąłem odpowiedniego questa. No, wybić te szczury. I teraz pokażę wam, gdzie to jest, bo pewnie wszyscy myśleli, że to jest ten Witam, coś dostaje ten pierścień. Ale to nie jest ten quest. Ten quest jest tylko dla magów. I, to się, i go, za niego dostaje się naszyjnik. W każdym razie tak, idziemy tędy. Tu jest dziupla. Podchodzimy. Klik, wchodzę. Klik, tu się wchodzi do siedliska szczurów. Spoko, zapomniałem wziąć miksów. Ale może przeżyję. O. Ogon szczura. Także bardzo ładnie jest. No, może nawet nie, nie będę musiał wyrzucać miksów. Ja się podolekam. No, trochę mi to dolekało, ale i tak pewnie padnę kiedyś. Znaczy, nie zrobię tego questa od razu. Będę musiał iść się lekać. Ile ich jeszcze? U, król szczurów? A, na niższym piętrze jest to elita, więc będę miał problem. Ale postaram się wygrać. A. Dodatkowo jest G R P, także najprawdopodobniej padnę. Ale cóż. Um, zdarza się. Um, szczur wojownik. To ich jeszcze mało zostało. Przeżyję? Dobra. Idę się wylekać. I zaraz tu wrócę z powrotem. Mm. Zobaczyłem, że tu całkiem szybko się nabiło to ten exp. Wychodzę. Muszę sobie coś kupić, żeby mi mniej brały. Po prostu wezmę jakieś miksy.
Dobra, co masz do zaoferowania? Najlepsze, mam najlepsze, mam lepsze, mam lepsze, mam lepsze. Życie, czyli tak, życie. Życie. Masz, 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 te trzy te. Ciach i ciach. Dobra, zamknij. To chyba się nie da kupić eliksirów. To będzie lipa. Ale zdaje mi się, że ten coś tam sprzedaje. Mm. Dobra. Yy, wydawało mi się. Mały fail. W każdym razie teraz mam więcej życia, więc powinienem dać trochę tam dłużej wytrzymać radę. Znaczy dać radę tam dłużej wytrzymać. Yy. No jak padnę, to będę miał rage'a. O, się zrespiły już. O. No jak patrzę się na procenty, to widać, że o wiele mniej mi biorą. Ile jeszcze? Jeden ten i kilka tych. Także tych białych też mam z głowy. O, ciach i już ich nie potrzebuję. No i teraz tylko tych ponabijać. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. No i to. Teraz zostało tylko król, król szczurów jeden. No. Teraz będzie mały problem. Bo to jest, jak już mówiłem, trzynasty level elita. A ja jestem dość słaby, także najprawdopodobniej padnę. Ale postaram się jakoś to... Mm, nie wiem. Coś chciałam powiedzieć, zapomniałem. Dobra, szczegół. No, postaram się chociaż go rozwalić. Ciach. Żeby teraz na ten level była jakaś tarcza. To by było spoko. O, tylko już jedną monetę mnie kosztuje. Już nie jest za free. Minęły te dobre czasy. Ale dobra, w każdym razie inny gracz to spokojnie go rozwali, bo lepszy mnie, można już mieć na tym to lepsze, to lepsze, to lepsze i to lepsze. Ale szczegół. W tym odcinku i tak tylko biegnę.
Dobra, tu nic nie ma. Tu jest ten koło. Powiedzcie, że on już nie ma G R P. No nie, to jest dwunasty level. Rozbij go, proszę cię, rozbij go, chociaż jednego go. Yes. The fuck? Wygrałem. Ale jestem koksem. Ja pizgam. Muszę to zobaczyć. pięćset expa. Dam radę, ja pizgam. No i tak. To jest quest, który, który wykonuje bardzo mało osób, a jest bardzo przydatny. Ale tak, nie będę pokazywał ani questów ani z hełmem Dena, um, ani z tym, ani z tymi drugimi szczurami, bo je każdy umie wykonać, a ten pokazałem po prostu to, bo nieliczni potrafili go zrobić. Naprawdę wiele osób miało z tym problemy. No tak pokazałem no mniej więcej jak go się wykonuje. Nawet wygrałem. Nie padłem, także jest plus dla filmiku. No i teraz mogę już w spokoju sobie pójść. Wow, on też leczy. Nie wiedziałem. Zrobimy szczury. Ja sobie wracam się. Nie, dobra, dwa K. dwieście pięćdziesiąt złotych. I ten oto naszyjniczek, który już tak wysławiałem. Ciach. Zaraz sobie pobiegam może. Dobra. Takim pozytywnym akcentem wygranej walki z moją pierwszą elitą kończę dzisiejszy odcinek. Ustanę jak zwykle w cieniu drzewa i pożegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!